Cukrowy kop.
No dobra, ponieważ babcia uważa, że jesteście już o wiele bardziej odpowiedzialni, dziś sobie zażyczył, żebym wam powierzył ważniejsze zadania.
Nawijają, że wezmą automaty, pojadą do Sunnyvale zabić tych trzech klientów. Weźcie to, idźcie na dach pani Peterson i obserwujcie.
O, serio?
Tydzień się czaimy na tych frajerów i nic.
Coś się popsuło i nie było mnie słychać.
Kurna mać.
To żebyśmy się zrozumieli.
Wynik wyborczy K W W Stonogi to jest jakaś porażka. Wasze pierdolone karty kredytowe to jest wasz majestat!
Pączki, pa... Pączki, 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 pączki. Pączki, pączki, pączki.
Powiem krótko.
Ale dobre.
Pączki, pączki, pączki. Pączki!
Czekaj, koleś. Pamiętasz, co Benson chciał? Poproszę jednego pączka ziarna.
Co to kurwa jest?
O no!
Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu.
Tak właściwie to...
Chuj mnie to obchodzi.
Koleś, to była łatwizna. Sekunda i po robocie.
Sekundeczka! Tak, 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 tak. Pączki, pączki, tak, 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 tak.
Opierdolisz wszystkie?
Głupie kurwy głosowali na PiS. Niech was szlak trafi.
I co, gówno?
Gdzie jest kurwa?
Kurwę jebaną.
Raz przegrałem, bo mi zaschło w gardle.
O czym ty kurde faja nawijasz?
Naprawdę igrasz z ogniem, kiedy tu wpadasz, człowieku?
Papciu, czekaj, ty zjadłeś racucha?
To głupia Polska, głupie Polaczki, kurwa. Was do Auschwitz tylko zaprowadzić, kurwa, piecyki włączyć.
Benson przecież zabronił ich ruszać, koleś!
A to jebany skurwiel!
Andrzeju, nie denerwuj się.
Proszę. I po problemie. Benson na pewno nie zauważy.
Jednego zjadłem, smakowo rewelacyjnie.
Matka wierzyć piesz?
To ręce ci... Jezus, od ta chłopie te wina, łapy ci się trzęsą.
Z własnego doświadczenia wiem, że nie ma nic gorszego jak banda indywidualistów.
Koleś, zebranie jest za piętnaście minut. Jak go uspokoić, zanim się zacznie?
Waterboarding, żeby się przyznał, że jest szefem gangu.
It was at this
Koleś, to wszystko na nic.
Zapłaciłem tysiąc pięćset baksów za to, żeby koleś, którego mam
Przydałaby się cebula.
rozwalić, zapamiętał sobie dobrze, jak wyglądam.
Masz rację.
I raz, i dwa, i trzy, i i siedem, i dziesięć, i raz, i dwa, i cztery, i sześć, i
A, pamiętam, że to samo. Na pewno padnie, jeśli znowu dostanie...
Kurwa w łeb!
Serio?
Żaden problem. Pamiętasz, co było ostatnio?
Odstrzeliłem mu łeb.
Może po prostu się przejmuje.
Tak, przejmuję się, kurwa.
Ej, ale on wróci, nie?
Nie ma chuja.
Co?
Weźcie pączki.
Kto bogatemu zabroni? Proszę bardzo.
Widzimy się po drugiej stronie.
Tapczan sześć, miedzi dwa i woda.
Kurwa mać pieprzone gołodupce.
Babciu, znów jest normalnie.
Jeszcze nie. Spójrz dookoła.
Ale masz zajebiste cycki.
Co się tutaj dzieje?
Mężczyźni zawsze żartowali z bąków, a ostatecznie zaczęli nadawać im imiona.
Nie ma się czym martwić.
Na swoim pogrzebie też będziesz taki dowcipny?
Niemcy! Co tu się...
A alkohol lubisz? A ja słyszę głos, że jesteś po alkoholu.
Ja pierdolę.
Co się stało?
Aniołom ze śmiechu puszczą zwieracze i spadnie na nas gówniany deszcz.
Co? Y, ja się... Y...
Ja z tobą, kurwo, wódki nie piłem.
Przepraszam.
Dobra, dobra.
No nie słyszeliście, że jakieś obce lamusy przyjeżdżają do nas na rejon na gościnne występy i kroją wszystkich jak leci?
Weź.
O nie, koleś, trzeba za...
E, co on powiedział?
E, słyszałem coś jakby...
Hello, motherfucker.
Skąd?
Ja mogę przyjąć zgłoszenie, tylko że to będzie mała szkodliwość społeczna czynu.
O kur...
Za, za.
Idę się wyżygać.
No zobacz, co kurwa narobiliście. Manson nie będzie zachwycony.
No, raczej nie będzie.
On ma zamówień do dwa tysiące ósmego roku, jak Penderecki, jego trzeba nadpłacić, przepłacić, przebić.
Mam.
czternaście lat i zamierzam wyjechać mojego starego samochodem z garażu.
Chłopaki, droga wolna, szybko.
Uuu, więcej dla mnie zostanie. Pycha, pychać się jak prosiak pączuchę?
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
Hej!
Dobra, to zrobimy małe czary mary.
Nawałnica gówna.
Wiesz co, błagam cię.
I count six shots, nigga.
I count two guns, nigga. You said in seventy-six years on this plantation, you've seen all manner of shit done to niggas. But I noticed you didn't mention kneecap.